Cześć wszystkim. Ja nazywam się Filip Piotrowicz. Obecnie mieszkam w Krakowie. Jestem absolwentem programu mentorskiego Sputnik Photos i obecnie zaczynam pierwszy rok na ITF-ie w Opawie. Będę miał zjazd w przyszły weekend, także dopiero będę zaczynał tę przygodę. I chciałem opowiedzieć o swoim projekcie, który robiłem właśnie w ramach programu mentorskiego Sputnika. On się nazywa DEGURBA 3 i opowiada o młodych ludziach jeżdżących na deskorolce, ale mieszkających we wsi. I od razu chciałbym wyjaśnić tytuł, bo wiem, że może być to takie hasło niejasne. Słowo DEGURBA pochodzi od Degree of Urbanization i dotyczy wniosków unijnych o dofinansowanie dla osób prywatnych na przykład. Mam znajomą, która pracuje przy rozpatrywaniu takich wniosków i w trakcie rozmowy z nią okazało się, że kiedy osoba prywatna zgłasza się o takie dofinansowanie unijne, to musi w dokumentach zaznaczyć, z jakiej części Polski pochodzi. Czy jest to DEGURBA 1, czyli duże miasto, DEGURBA 2, to są przedmieścia i małe miejscowości, i DEGURBA 3 to są wioski, tereny najmniej zurbanizowane. Więc ja postanowiłem sobie zrobić właśnie projekt o skate'ach, o deskarzach z wiosek i wydawało mi się, że ten tytuł bardzo dobrze będzie to oddawał. I dochodzi do tego jeszcze taki jeden aspekt, że w tych dokumentach jest zaznaczone coś takiego, że jeśli ktoś określi, że jest ze wsi, z Degurby 3, to musi jednocześnie zaznaczyć rubrykę, że jego sytuacja życiowa jest utrudniona. I osoby składające takie wnioski bardzo często muszą je poprawiać, bo nie zdają sobie sprawy, jakby nie czują się, że ich sytuacja życiowa jest cięższa niż sytuacja osób z dużego miasta i muszą jeszcze raz wypełniać taki wniosek. I to wydało mi się takie troszeczkę oceniające i stereotypowe. I postanowiłem w tym projekcie troszeczkę ten aspekt zbadać. I bohaterów mojego projektu szukałem w ten sposób, bo ja sam jeżdżę na desce, odkąd byłem, no, odkąd miałem 12 lat. I sam pochodzę z takiej miejscowości, to byłaby DEGURBA 2 wtedy. Kętrzyn na Mazurach to jest taka, no, nieduża miejscowość.
I znalazłem tych skate'ów na forum deskorolkowym na Facebooku. Okazało się, że jest taka strona, na której jest zrzeszonych chyba kilkanaście tysięcy osób. I wstawiłem tam taki post, że chciałbym zrobić właśnie taki projekt, ale że nie będę robił zdjęć trików raczej, tylko właśnie bardziej portrety, miejsca i po prostu, że chciałbym ich odwiedzić z aparatem i żebyśmy się spotkali, żebyśmy razem sobie pofotografowali. I dosłownie w pół godziny miałem chyba 100 chętnych z całej Polski, takich, którzy chcieliby mi pomóc. No też okazało się, że to będzie i jest taka chłopacka historia. Nie ma tam żadnych dziewczyn na tych zdjęciach, bo po prostu takie, nie, jakby nie znalazłem takich ekip dziewczyn z tak małych miejscowości. Domyślam się, że prawdopodobnie są. No i tak, i byłem zaskoczony tym odzewem, tym, że naprawdę tak dużo osób po pierwsze jeździ na desce na wsiach. Za moich czasów, jak ja zaczynałem jakieś tam 14 lat temu, to my z Degurby 2 byliśmy takim troszeczkę nawet może wyjątkiem, jak jeździliśmy do dużych miast, do Gdańska czy do Warszawy na deskę, no to czuliśmy się tak troszeczkę wyobcowani. No a oni pochodzą z jeszcze mniejszych miejsc, bo to są takie miejscowości, ja szczególnie wybierałem takie miejsca, gdzie mieszka 300, 1000, 1500 osób. No i ta deskorolka tak naprawdę ma być tylko takim kluczem do szukania bohaterów. A głównie chciałem chyba powiedzieć koniec końców o dorastaniu, o młodości, o młodych ludziach, którzy żyją w szczególnym miejscu, w szczególnym czasie. Jest to po prostu współczesna polska wieś, ale właśnie widziana ich oczami. No i też nie bardzo wiedziałem, czego się spodziewać. Jakby zupełnie nie oceniałem tych ludzi w żaden sposób, wybierając ich, po prostu sprawdzałem, jak duża jest ta miejscowość, jak daleko jest od dużych miast, no i po prostu tam jechałem. I okazało się, że bo mam kontakt z ich rówieśnikami, bo to są tacy ludzie w wieku 12, 13, 15, 17 też, niektórzy są troszeczkę starsi. I mam kontakt z takimi ludźmi właśnie z Krakowa, bo teraz mieszkam w Krakowie, ciągle aktywnie jeżdżę na deskorolce i jakby wiek w deskorolce jest nieważny. Można jeździć z dwunastolatkiem mając 40 lat. I okazało się, że oni tak naprawdę nie różnią się od swoich rówieśników z dużych miast. W sensie mają dostęp do takich samych treści przez globalizację, przez internet, mogą sobie bez problemu kupić deskę, sami sobie budują przeszkody, są bardzo aktywni, bardzo zależy im na tym, żeby poznawać miejscówki i innych skate'ów z okolicznych wiosek, z innych miejscowości, jeżdżą właśnie do dużych miast, jakby aktywnie, bardzo aktywnie żyją i wydaje mi się, że to jest taki bardzo pozytywny projekt o tym, że właśnie ci młodzi ludzie niosą jakąś zmianę i te stereotypy dotyczące prowincji, wsi, bycia ze wsi, dorastania tam już zaczynają się zacierać i i zaczynają się dezaktualizować. Tak, no to byłoby na tyle.